Hej wszystkim, więc dzisiaj przychodzę do Was z Q&A. Q&A nie nagrywałam już przez parę tygodni, miesięcy, więc wydaje mi się, że Q&A to dobry pomysł i także prosiliście o to, więc nagrywam dla Was dzisiaj coś takiego. Pytania zadawaliście mi na stronce na Facebooku i na grupie, więc przechodzimy do filmiku i zacznę odpowiadać na Wasze pytania. Więc pierwsze pytanie od Weroniki, czy będę w wakacje w Polsce? Tak, będę. Jak zawsze na wakacje lecę do Polski. W te wakacje w Polsce akurat będę 7 lipca. Wracać będę prawdopodobnie jakoś pod koniec sierpnia. Wolisz towarzystwo osób spokojnych i cichych, czy głośnych i energicznych? Powiedziałabym, że lubię towarzystwo takich i takich osób, ale ja osobiście jestem bardziej towarzyska, kiedy są wokół mnie ludzie bardziej energiczni i głośni. Wtedy wydobywują ze mnie właśnie taką pewność siebie, której nie mam, kiedy jestem z bardziej cichymi osobami. Kiedy wykształtował się u Ciebie Twój styl? Był to raczej przełom czy długa droga? Zdecydowanie długa droga. Wydaje mi się, że możecie nawet to zobaczyć, jak mój styl się zmienia cały czas tak naprawdę. Możecie zobaczyć, jak ubierałam się na początku <laughs> nagrywania na YouTubie. Pierwszy rok. Były to bardziej takie dziewczęce ubrania, powiedziałabym. Potem przeszłam do bardziej mniej dziewczęcych. Szczerze to dopiero od jakiegoś czasu wykształtował mi się taki styl, w którym czuję się sobą i wiem, że mnie właśnie reprezentuje i mam nadzieję, że Wy też znajdziecie taki styl. Nie bójcie się ubrać czegoś, jeśli Wam się podoba, zróbcie to. To jest Wasz styl, nie styl innych osób, więc no. Jak będą miały na imię Twoje dzieci? Kurka wodna. O dzieciach jeszcze nie myślę. Podoba mi się imię Stella, podoba mi się imię Kendall. W sumie trzeba było nad czymś takim pomyśleć. Na to teraz nie mam za bardzo czasu, ale chciałabym, żeby to było jakieś niespotykane imię. Czy gdybyś mieszkała w Polsce, ubierałabyś się inaczej? Tak, wydaje mi się, że ubierałabym się inaczej. Ze względu na to, jak ludzie są tam nastawieni do wszystkich rzeczy tak naprawdę. I mimo tego, że uważam, iż nie powinniśmy patrzeć na innych ludzi, kiedy się ubieramy, to ja tą pewność siebie w tym mam ze względu na to, że mieszkam w Anglii. I jak pojadę na wakacje, to nie zmienię swojego stylu, bo będę przez jakiś czas mieszkać w Polsce. Ale wiem, że jeśli nie wyjechałabym do Anglii i nie poznałabym innych opinii, pozytywnych bardziej, na to, jak ludzie się ubierają, to wydaje mi się, że Nie miałabym takiego nastawienia do tego, więc gdybym w ogóle nie wyjechała do Anglii, mieszkałabym w Polsce, na pewno bym się inaczej ubierała. Ubierałabym się tak, jak ubierają się wszyscy. Wyobraź sobie, że widzisz Jessie, masz 5 minut, aby z nim porozmawiać, co mówisz, robisz. Kurczę, na pewno nie zachowywałabym się jak jakaś fanka. Mówię sobie tak teraz, ale zachowywałabym się normalnie, bo to jest kluczem, jeśli chce się mieć chyba normalną rozmowę ze swoim idolem czy coś takiego. Więc normalna, chill, spokojna rozmowa. O czym? Na pewno poruszałabym temat ich muzyki. Może zadałabym trochę personalnych pytań, jeśli by na coś takiego odpowiedział. Powiedziałabym, jaki wpływ on i jego zespół miał na mnie i tak. Proste czy kręcone włosy? Chyba proste, bo kręcone mam naturalnie. Ogólnie powiem Wam taką historyjkę, bo wczoraj w nocy postanowiłam sobie pokręcić, polokować włosy lokówką i potem poszłam spać. Zrobiłam tak, bo zazwyczaj kiedy tak robiłam, to rano miałam fale takie ładne. A mi się bardziej fale podobają od loków, ale to nieważne. Natomiast dzisiaj rano się obudziłam. Spojrzałam w lustro. Loków ani żadnych fal nie było. Włosy były powyginane we wszystkie strony. Nie wiem, co ja robiłam w nocy. Włosy były powyginane we wszystkie strony. Trochę gdzieś się proste zrobiły, gdzie nie, gdzie nie. Więc postanowiłam je wyprostować, no bo brzydko wyglądały, tak? Już kręcić ich nie miałam zamiaru. Więc włosy nie dały się nawet normalnie wyprostować. W miarę okej wyglądały, jak je wyprostowałam. Potem poszłam do szkoły. Musiałam troszkę na piechotę pójść. Weszłam do szkoły. Moje włosy były kręcone. To była taka szopa. A wiecie dlaczego? Bo było wilgotne powietrze. Czyli pokręciłam włosy lokówką, następnie je wyprostowałam na nic, bo i tak były szopą. Jakie jest twoje ulubione słowo po angielsku? Więc albo mate, albo banter. Nie wiem, lubię te dwa słowa tak mówić. Mate albo what mate? Banter, banter mate. Wymień jednego youtubera, który ma najciekawsze filmiki. Wydaje mi się, że tutaj podam youtubera, który nie jest takim typowym youtuberem, który mówi o ulubieńcach, który... nie wiem. To nie są takie bardziej gadane filmiki, tylko artystyczne filmiki, które ja kiedyś bardzo chciałabym umieć nagrywać. Jest to Ten tutaj kanał, ten chłopak, te filmiki, które on tworzy, są genialne, są wielką inspiracją dla mnie i naprawdę chcę kiedyś, kiedyś, kiedyś umieć coś takiego zrobić. Twój ulubiony filtr na Snapie, więc czekajcie, wejdę na Snapa. Jeśli coś, to możecie mnie zaobserwować, nie obrażę się. Więc ten filtr z kwiatuszkami nad głową, ten różowawy, jest bardzo, bardzo ładny. Podoba mi się. Ten kot też jest ładny. Kot. Co to jest? Nie wiem, ale fajny ten też jest. Wolałabyś do końca życia nie malować się, czy do końca życia chodzić w jednym ubraniu? Na pewno nie malować się. Nie malować się do końca życia. Ostatnio rzadko w ogóle noszę makijaż. Maluję się zazwyczaj do filmików. Makijaż nie jest dla mnie czymś, czego potrzebuję. Jest to fajna rzecz, którą lubię robić. Lubię stwarzać różne looki makijażem, ale nie czuję, jakby to było coś, czego nie mogłabym przestać używać. Więc to były wszystkie pytania, na które dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć. Zapraszam Was do polajkowania mojej stronki na Facebooku, tak samo jak do dołączenia do grupy. I to chyba wszystko na ten filmik, więc dziękuję za obejrzenie i do następnego. Pa, pa!